Cześć. I zainspirowany ostatnim spotkaniem z Kasią Uramek, kiedy rozmawialiśmy o pojednaniu i o złości, o złości kobiet, o złości i strachu, złości kobiet w stosunku do mężczyzn, o złości mężczyzn w stosunku do kobiet. Tak sobie z tym jestem cały czas i nie bez przypadku tutaj pali się ogień. Eee, od początku idąc, męskie z yang. To jest, to jest, to jest ten ogień właśnie, który płonie. Żeńskie jest yin, woda, łagodność, delikatność, obecność, uważność, ogień to jest transformacja, działanie, moc. I teraz, <clears throat> co się dzisiaj dzieje? Rozmawialiśmy z Kasią o, o tej złości kobiet w stosunku do mężczyzn, za to, że mężczyzn nie było, że kobiety weszły w męską rolę. Tak. I to jest sprawa rodowa. I przy coś takiego, czy efektem tego, że mężczyzn nie było, mamy mężczyzn wychowywanych przez matki. Kiedy kobieta uczy mężczyznę, jak być mężczyzną, przepraszam, pomimo najszczerszych chęci, to się nie może udać, bo kobieta jest kobietą. I mamy wielu mężczyzn z silnym dostępem do swojej żeńskiej energii, albo inaczej, z słabym dostępem do energii męskiej, do ognia, do yangu. Mamy mężczyzn yin. I teraz, jak często się spotykam z tym, że o, jaki słodki mężczyzna, czy takie określenie chodziło mi po głowie, no nieistotne, ładny, ładny to może być chłopiec. Chłopiec to jest też energia yin, ta delikatna, ta ciekawość. Mamy takich mężczyzn wielu, ja też nim bywam. To jest zupełnie okej, kiedy ja nim bywam. Natomiast ta złość kobiet, to czy też nie jest o tym, że po prostu mężczyźni nie są w yangu, mężczyźni nie są w twojej, w swojej e, transformacyjnej energii twór e, działania, e, zmiania tego świata. E, taką mam, taką mam teorię. My jesteśmy tym czynnikiem, który daje impuls do ruchu, który działa, który, który się rusza, kiedy jesteśmy ogniem. Mam na myśli ogniem, który płonie wewnętrznie, nie tym, który spala. Bo to jest też strach przed męską agresją. To jest ten ogień, który spala. Wpadam do wioski i ją jaram. I tego kobiety i mężczyźni, dzieci mogą się bać. Ja mam na myśli ogień, który płonie, wewnętrzny ogień, tą wewnętrzną męską moc, tą transformującą siłę, którą gdzieś zagubiliśmy na przestrzeni lat. Nie mówię ty, czy ty, czy twój małżonek, czy twój syn. Mówię kolektywnie w mężczyznach jest coś takiego.
Mm. I ciekaw jestem, jak często, mężczyzno, siadasz przy ognisku. Bo jeżeli tego ognia w sobie nie mam, to skąd ja go mam mieć? Siadanie w kręgu <clears throat> jak najbardziej. Ładuje męską energią, ładuje też energią, energią obecności. To dla mnie to jest takie szukanie harmonii, szukanie balansu. Ale kiedy usiądziesz sobie przy ogniu, to już samo to, że jesteś w jego obecności, już cię karmi tym ogniem. To jesteś w stanie obudzić swój ogień albo go podsycić, poczuć złość. Ja mówiłem o tym na tym live'ie z Kasią, że mężczyźni boją się, boją się okazać złość w stosunku do kobiet. I to jest mój, mój kawałek, nie wiem, sprawdź to w sobie, czy też tak masz, może jest ci to znajome, może nie. Ale e, ja miałem coś takiego, że jeżeli okażę złość w stosunku do mamy, to ona się obrazi, ona będzie smutna, będzie jej przykro. E, więc nie okazywałem, nie? Bałem się okazać złość. I jak to się przekładało, no, wybuchała furię w kierunku do innych kobiet, czy w kierunku do mężczyzn, bo przecież byle nie w kierunku do mamy. No i przyszedł taki moment, że ta złość została skierowana w stosunku do mamy. W tym, w tą stronę, w którą powinna być. Ja jestem w tym procesie cały czas, jakby to nie mam, to jeszcze nie jest uzdrowione u mnie, uleczone. Mm, ale ten ogień wewnętrzny, kiedy czuję, kiedy on się we mnie budzi, to od razu mam chęć do działania, jestem w stanie autentycznie góry przenieść, kiedy obudzę sobie w, ten, w sobie ten ogień. Pamiętam, kiedy pierwszy raz brałem udział w ćwiczeniu ze złością w Possibility Managemencie, z, bez, bez, z bezpiecznym wyrażaniem gniewu. Ja powiedziałem wtedy, ja to uczucie znam, ja je uwielbiam. Dosłownie czułem, jak w całym ciele płynie mi krew. Jak ja żyję. I to nie była taka złość do niczego, było takie teraz to ja jestem w stanie wszystko. No nie dlatego, że chcę komuś coś udowodnić, tylko po prostu, że mogę. Mam tę moc. Złość, ta, którą tłumimy tak bardzo, jest tą emocją, która pozwala jasno powiedzieć tak, jasno powiedzieć nie, postawić ee, granice w klarowny sposób. Bez tego nie. New Age'owski taki nurt, który mówi miłość i akceptacja światła do wszystkiego, oczywiście. W trochę innym spojrzeniu na miłość. Sprawdź sobie, które bardziej z tobą rezonuje. Ta miłość, która mówi tak, i miłość, która mówi nie. Nie dlatego, że kocham siebie i że kocham ciebie. To jest nie z miłości, a nie ze strachu, ze złości. I do tego my, mężczyźni, potrzebujemy ognia. Kobiety zresztą też obydwoje. Kobiety i mężczyźni mamy w sobie yin i yang. I teraz o co chodzi? Żebyśmy mieli świadomie, my mężczyźni, obudzony dostęp do yin. Jak ja mam współodczuwać z moją partnerką, kiedy jej jest smutno, kiedy jestem totalnie odcięty, jestem tylko w działaniu, tylko w yangu, w tym ogniu, który mnie może zjarać, od razu się ciągle pali. No nie. Wchodzimy w erę wodnika, wyrównujemy w sobie to my mężczyźni, uczymy się dostępu do emocji.
Uczymy się je odczuwać, uczymy się zatrzymać w emocjach, działać nie, żeby uciec przed emocjami, tylko działać na przykład w oparciu o emocje. Działanie w strachu, to się przekona, czego się boję. Działanie ze złości, w złości. Takie go, teraz to zrobię. Przewaga ognia u nas jest ważna. Natomiast z drugą stronę u kobiet. Kobiety, czemu kobiety mają moc transformacyjną? Bo one w przyrodzie samice, samców to rozkładają na łopatki just like that. Bo kiedy kobieta staje w ochronie dzieci, kiedy ona wchodzi w męską energię, to mężczyzną nie podchodź. I teraz kobiety jak wchodzą w yang, one mają potężną moc, moc transformacji, ale kosztem siebie, kosztem swojej kobiecości. Więc to jest naszą robotą, moją, twoją, mężczyzną, ogarnąć siebie w części rozpalenia swojego wewnętrznego ognia i spadania dostępu do swojej wody. Ciekaw jestem, co to w tobie robi, kiedy tego słuchasz, co o tym myślisz, jak to czujesz, jak twój ogień.